Witam Was bardzo serdecznie w wyjątkowym wydaniu Inforojków. Jak po tytule możecie się spodziewać, chodzi o mój wyjazd, moje odwiedziny właśnie Roka. Oczywiście to wszystko było w ramach tego wielkiego, tajnego wyjazdu weekendowego, służbowego, o którym Wam wcześniej mówiłem, z którego to powodu mnie nie było właśnie przez ostatnie dwa dni. I, i, i dlaczego chcę Wam troszeczkę o tym wyjeździe poopowiadać. Nie będę za długo truł na zasadzie, że było super, było ekstra, bo to absolutnie każdy może się domyślać. Bardziej chciałbym na podstawie tej przygody, tego spotkania opowiedzieć Wam o czymś, do czego doszłem. Wprawdzie jest to mały truizm, a Wielkiej Ameryki nie, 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 nie odkryłem, ale w, o co chodzi? Po pierwsze, wiadomo, weekend, czas wolny. Po drugie, fantastyczna pogoda, nie za ciepło, nie za zimno, przyjemny, orzeźwiający wiaterek, no i przede wszystkim e, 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 majestatyczność miejsca, jakim jest Wrocław. Idziesz, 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 idziesz dalej ładnie. Na każdym kroku zarówno architektura gotycka, ogrody, bardzo fajne zagospodarowanie Odry pod względem właśnie takim turystycznym, gastronomicznym. Także jak widzicie, sam, całe już powiedzmy tło wydarzeń było bardzo powiedzmy urządzające, bardzo atrakcyjnie podkreślało całe wydarzenie. No i spotkaliśmy się właśnie z Rokiem. Na tą wycieczkę udałem się wraz ze znajomymi, oczywiście ze swoją kochaną żoną, by spotkać się właśnie z moim serdecznym kumplem Rokiem, który już moim kumplem nie jest. A co się stało, że on już nie jest moim kumplem? Wszystko wam wyjaśnię. Mianowicie, wiadomo, Rock and Royo, początki na G P, fantastyczna, bardzo owocna i wspaniała współpraca na naszych kanałach YouTube w ramach idei właśnie wspólnego koopa, rozmów, wymiany zdań w tle G-Loga, w tle gry Borderlands. Nie tylko oczywiście, ale o co chodzi? Ja mam całą masę znajomych, mam bardzo, dobro, bardzo dużo serdecznych, fajnych kolegów, ale mam bardzo mało przyjaciół. No bo powiedzmy na status przyjaciela sobie powiedzmy trzeba zasłużyć, wiadomo, no, wiecie o co chodzi. Oczywiście ktoś zostaje szybciej przyjacielem, bo na przykład, nie wiem, załóżmy uratował nam życie, no takie sytuacje bywają. Albo Albo są to po prostu znajomi, którzy, powiedzmy, ja to zawsze tak nazywam, że mają taki największy staż, najdłuższy staż i, i z automatu powiedzmy są przyjaciółmi, bo w naszym życiu towarzyszą nam od lat. A są to też takie osoby, które y, przyjaciółmi stają się w bardzo taki oryginalny, nieprzewidywany, nieprzewidywalny y, sposób, ale z świadomością, że i tak prędzej czy później nastąpić to y, miało. Wracając jeszcze do tych znajomych, wiadomo, że w, moim światem jest, oprócz żony oczywiście priorytetowo, świat gier komputerowych i świat gry w paintball. Wiadomo, tam, tak jak możecie wyczytać z, z moich opisów, jest to oczywiście film, sport, sztuka i muzyka. Ale do rzeczy, przejdźmy do meritum, nie odbiegając za bardzo. W taki bardzo sympatyczny, oryginalny sposób zaplanowaliśmy sobie nasze wspólne spędzenie czasu oczywiście z Rokiem we Wrocławiu, które opiewało między innymi na bardzo sympatyczne, długie spacery, które absolutnie nie przeszkadzały, jeśli chodzi o zmęczenie, bo były, tak jak mówię, zneutralizowane, zminimalizowane fantastyczną wymianą zdań. I wbrew pozorom w realu ja nie mam za dużo osób, z którymi mógłbym sobie tak fajnie pogadać, jak właśnie miało to miejsce z Remigiuszem w ten weekend, który miał teraz miejsce. Skakaliśmy po tematach od, wiadomo, priorytetowo gry, była muzyka, była sztuka, była polityka, była religia, było po prostu codzienne życie, egzystencja, filozofia, psychologia, socjologia, absolutnie wszystko. No. Prześcigaliśmy się w tematach i nie wiem, nie chcę, żeby to oczywiście gejowsko zabrzmiało, tak, ale powiedzmy, mam wrażenie, że jest coś takiego, że pewne osoby na pewnym etapie swojego życia spotkać się muszą. Kto oglądał na przykład piękny film Władcy Umysłów, ten wie, o czym mówię, żeby po prostu się spotkać, połączyć siły i po prostu no, ciągnie swój do swego, wiadomo, czasem jest to znajomy na podwórku, a czasem jest to znajomy na drugim końcu Polski. I dlaczego o tym mówię? Takim dodatkowym tłem do naszych fantastycznych wojaży po wspaniałym miejscu, jakim właśnie jest Wrocław, było to, że przyjęliśmy plan wypicia jednego piwa w jednym miejscu. Po wypiciu właśnie, po spożyciu tego trunku, przechodziliśmy do następnej, powiedzmy, nazwijmy to lokacji, gdzie raczyliśmy się kolejnym piwem. Także powiedzmy, byliśmy w kilku miejscach naraz, jak się to popularnie mówi. Także sceneria za każdym razem się zmieniała, muzyka była inna, tematy też rozsadzały, powiedzmy, ten dzień. Po raz kolejny we dwójkę sobie uświadomiliśmy, że dzień jest za krótki. Odpoczęliśmy od komputerów, którym jednak poświęcamy lwią część naszego życia, w celu porozmawiania w realu i poznania się troszeczkę, jak to jest face to face, co nie mam żadnej wątpliwości, Rok też to potwierdza, że wpłynie to bardzo pozytywnie, atrakcyjnie na naszą wymianę zdań w ramach Rock and Royo. Nie powiem, trochę poknuliśmy, mamy kilka bardzo fajnych planów mających na celu modernizację naszych kanałów, tematów, całej idei Rock and Royo, także będzie to coś naprawdę bardzo grubego, chociaż już teraz jest niemałe. Wiadomo, na końcu zadokowali, zadokowaliśmy się u niego, także jeszcze raz dziękuję Rok za nocleg. Oczywiście miałem przyjemność spot-, spotkania się z jego synem. No, dziecko jest niesamowite, ja naprawdę mu powiedziałem, że za kilka lat powinni poważnie sprawdzić jego I Q, bo dziecko intelektualnie troszeczkę wyprzedza konkurencję. Niesamowity taki zmysł adaptacyjny, analityczny. Bardzo też fajna sprawa, bardzo komunikatywny dzieciak, przede wszystkim pozytywnie nastawiony do życia. E, oczywiście nasze małżonki od razu w, znalazły temat. Moja żona to, to, to jest taki troszeczkę w stylu karabinu maszynowego nabitego sensownymi słowami, także komunikatywność tutaj też zaowocowała tym, że dziewczyny bardzo fajnie się ze sobą bawiły i nie miały nam absolutnie za złe, że w, gadamy ciągle w ograch, czy nawet podczas nagrywania na drugi dzień kilku materiałów dla Was. Także tak samo jak Rok, jak i ja wyznajemy taką zasadę bez pustych przebiegów, bez pustych przelotów. Także korzystając z takiej okazji, wiadomo, zdecydowaliśmy się na wprowadzenie nowej ramówki do Borderlands, którą to mieliście okazję sobie odpalić na kanale Roka w dniu wczorajszym. Jak i jeszcze chyba jeden materiał wspólny powinien wyjść za niedługo, za niedługo też u Roka. Wczoraj odpaliłem Minecrafta. No trochę tego było i tak jak mówię, mimo że to były zaledwie dwa dni, mimo że były to zaledwie dwa dni, udało nam się dużo rzeczy poplanować, dużo rzeczy poprzeżywać wspólnie. Wszystko w akompaniamencie takiego właśnie sympatycznego posiedzenia przy zacnym kuflu piwa. Coś ponagrywać. Bardzo się cieszę, że poznałem tą osobę. Ubolewam, że wiadomo, nie, nie mieszka ona blisko, bo, bo, bo po prostu no, te nasze materiały byłyby inne. Przede wszystkim byłby taki koop też w realu, nie tylko w wirtualu. No ale to czas pokaże, jak się życie potoczy. Co tam jeszcze? Bardzo fajny weekend, naprawdę było mi bardzo smutno, że, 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 że musiałem, powiedzmy, rozstać się z, z Rokiem, wracać do domu i stanąć przed widmem konieczności pójścia do pracy na dzień następny. No ale nie ma rady, życie, weekend jak najbardziej udany. I, i, i Rok jest dla mnie tak, dlaczego już właśnie nie jest kolegą i kończąc trochę materiał, e, Rok jest takim, powiedzmy, zacnym, dobrym, starszym bratem, którego nigdy nie miałem i z przyjemnością mogę Cię nazwać swoim przyjacielem, Rok. Pozdrawiam Ciebie ciepło, całą Twoją rodzinkę. Trzymaj się.